Stoiska rozstawiono na osiedlu Binków przy placu przy Pumptracku. Tam też najmłodsi mogli zarówno spędzić czas aktywnie, jak i twórczo.
Co tydzień w zasadzie organizowane jest osiedlowe lato w mieście, za każdym razem w innej lokalizacji, tak by wszystkie dzieci z Bełchatowa miały szansę skorzystać z tych bezpłatnych atrakcji, które są przygotowane właśnie w ramach tego wydarzenia. Dzisiaj bawimy się na Binkowie w okolicy Pumptracku. No i pogoda bardzo, bardzo dopisała. Jak widać, słońce świeci, jest dość ciepło. Miasto Bełchatów oferuje pyszną lemoniadę na ochłodę. Jest mnóstwo różnych atrakcji, są kurtyny wodne, są harcerze, są nasze jednostki kultury.
Podobnie jak na wcześniejszych wydarzeniach była okazja do zagrania między innymi w kółko i krzyżyk, twistera oraz ułożenia klocków X X L. Długie kolejki ustawiały się przy dmuchanych zjeżdżalniach i skakańcach. Podobnie było w strefie zdobienia ciała. Chętnych nie brakowało przy kolorowych warkoczykach. Nie zabrakło również ciekawych animacji, zajęć, warsztatów z chodzenia z kijami.
Chodzenie z kijami jest dla każdego, bez względu na wiek. E, to jest mit tylko, że Nordic Walking jest dla osób starszych. Tak naprawdę osoby już w wieku szkolnym, czyli szkoła podstawowa, e, powinny zaczynać chodzić z kijami, by tak naprawdę nasza motoryka i możliwości ruchowe były utrzymane do późnej starości. Tak, do późnego wieku, do jesieni naszej jeszcze. Do Nordica potrzebujemy tak naprawdę kijków, wygodnych butów. Może tu dziewczyny wyjdziecie na środek. Tak, czyli zwykłe buty Adidasy, wygodne, żeby nam się dobrze chodziło. I głównym takim naszym asortymentem, takim potrzebnym, to jest właśnie te kijki, które od razu posiadają rękawice. Rękawica tym się charakteryzuje, że obejmuje nam całą dłoń i tak naprawdę przylega do naszego połączenia dłoni między kciukiem, że ona jest bardzo blisko. Czy jak ktoś by chciał sobie kupić kijki i zobaczy, że te paseczki są bardzo luźne, ta dłoń jest odstająca od kija, tak naprawdę te kije się nie nadają do Nordica. W Nordiku tak naprawdę najważniejsze to jest to, że stawiamy pierwszy krok zawsze spięty. Czyli w przeciwieństwie do biegania, zawsze startujemy spięty. I co istotne jest, bardzo ważna jest praca naprzemienna. Czyli to niewiele się tak naprawdę różni od chodzenia zwykłego, bo tak naprawdę jako ludzie chodzimy zawsze na przemian, czyli balansujemy rękami, by się nie przewrócić. Tutaj jak koleżanki widzimy, pracują naprzemiennie. To co istotne jest, zamaszysty ruch do przodu, to co widać właśnie jak koleżanki chodzą. Chodzi o to, żeby rozruszać tą naszą obręcz barkową do przodu I ten ruch, wymach do tyłu, żeby ruszyć też tą część tylną, czyli nasze łopatki, e, rozmasować nasz kark.
Oprócz poszerzenia wiedzy z Nordic Walkingu i korzyści płynących z uprawiania tego sportu podczas pikniku, można było także przypomnieć sobie zasady dbania o środowisko. Hasłem przewodnim tegorocznego cyklu jest bowiem segregacja to dobra reakcja. Dodatkową atrakcją przygotowaną właśnie w niedzielę był spektakl. Tym razem aktorzy Wałbrzyskiego Teatru William S. opowiedzieli historię Tomcia Palucha.
Płynąłem na wielkim brygu po oceanie przedziwnych przygód. Ja Tomcio Paluch, mały na cal, marynarz Tomcio zwany Tom Pal.
Marynarz Tomcio zwany Tom Pal.
Lecz wkrótce morze połknęło wkrótce, więc w orzechowej płynę skorupce. Ja Tomcio Paluch, mały na cal, marynarz Tomcio zwany Tom Pal.
Marynarz Tomcio zwany Tom Pal. Marynarz Tom zwany Tom Pal. Marynarz Tomcio zwany Tom Pal. Marynarz Tomcio.
Ej, ej!
Gdy z nieba lał się żar i trudno było znaleźć cień, ukojenie dawała pyszna lemoniada przygotowana przez organizatorów. Kolejna odsłona osiedlowego lata trzeciego września. Tym razem animatorzy pojawią się na osiedlu przy torze na terenie parafii pod wezwaniem Zesłania Ducha Świętego.